Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam na szybko kolejną nowość. Są to stery, dzięki którym możemy, są stery TK189, dzięki którym możemy zmienić kąt tak jakby widelca o 1 stopień. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tak, w środku mamy bieżnię górną, właśnie wyjść nie chcę. Bieżnię <laughs> górną i dolną. Bieżnia górna jest taka właśnie niesymetryczna. W środku znajduje się łożysko i w zależności jak ją osadzimy w ramie, uzyskujemy mniejszy lub większy kąt. Właśnie zmiana kąta jest o 1 stopień. Wszystko jest tak jakby przykryte. Montujemy jak każde stery, ale po prostu zwracamy uwagę, jaki kąt tego widelca chcemy mieć docelowo. Tu jest łożysko, tak to mniej więcej może to wygląda. Dokładnie wszystko widać na rysunkach technicznych. To jest góra, dół jest trochę mniej ciekawy, ale jednak osadzenie łożyska w dolnej bieżni jest takie, że ta zmiana kąta widelca o ten 1 stopień powoduje, że łożysko jest po prostu, ustawia się odpowiednio właśnie w tej bieżni i wszystko tak jakby się dopasowuje do siebie. Tu jest po prostu więcej tego jakby to nazwać, wycięcia pod łożysko. <laughs> Wszystko to jest o, tak zmontowane. No. Było szybko, sprawnie. Więcej szczegółów na stronie. Do następnego razu.